Anna Lewandowska stroi miny na trybunach, kibicujac Robertowi meczu z Girona Tez spodziewala się innego wyniku, zdjęcia. Tuz przed swietami Anna Lewandowska zawitala z familia do Polski. Trenerkę nad Wisle sprowadzily zobowiązania zawodowe. Poza wizyta na uroczystej premierze filmu biograficznego o Robercie Lewandowskim. Najsłynniejsza z polskich WAGs udzielila też wywiadu Piotrowi Kedzierskiemu i Kubie Wojewódzkiemu. Rozprawiając m.in. o byłym partnerze, córkach i trudnym dzieciństwie. Intensywny pobyt w ojczyźnie dość szybko dobiegł końca. A w Wielkanoc Lewandowscy świętowali z najbliższymi już w Barcelonie. Powrót do malowniczej Katalonii wiązał się oczywiście z piłkarskimi obowiązkami Roberta Lewandowskiego. Zanim Anna oddala się dopingowaniu, spędziła czas teściowymi i powróciła na salę treningową. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Po sromotnej porażce FC Barcelona z Realem Madryt klub, w którym od kilku miesięcy gra Robert Lewandowski, miał szansę z powrotem wkupić się w laski kibiców. Wszystko za sprawę meczu z Girona FC. Niestety, poniedziałkowa rozgrywka także została okrzyknięta słabym widowiskiem. A Barca zremisowała z przeciwnikiem bezbramkowo. O tym, że ostatni mecz Roberta nie był najbardziej emocjonującym w jego karierze, świadczyć mogą też zdjęcia z trybun. Fotoreporterom udało chwycić się najwierniejsza kibickie piłkarza, Anna Lewandowska, której towarzyszyli znajomi. Trenerka spędziła lany poniedziałek na Camp Nou i jak zwykle przykula uwagę paparazzi. Nic dziwnego, skoro nazwisko Anny Lewandowskiej zyskuje w Hiszpanii coraz większa popularność. Tym razem 34-latka, zasiadając na trybunach, postawiła na wygodę. Lewa przyodziała obszerna czarna bluzę z ciekawym printem. Nieco zaskakująca była jednak fryzura trenerki, na jej głowie zagościły dwa przypominające rogi koczki. Krazacę w sieci fotki ukazuje cała kafeterię emocji i minutę Anny. Nie da się ukryć, że ten posępny wyraz twarzy mówi wiele. Czyżby też spodziewała się innego wyniku? Anna Lewandowska z torebka za 20 tysięcy kibicuje Robertowi na meczu z Realem Madryt, zdjęcia. Zobaczcie, jak Anna Lewandowska kibicowała Robertowi w meczu z Girona.